Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie serdecznie na kolejnych wspaniałościach z nieba. Dzisiaj temat, który czasem pojawia się w przeróżnych komentarzach, w przeróżnych wypowiedziach. Bardzo często jestem atakowany w tej sprawie, a mianowicie w sprawie dekalogu. Mianowicie w sprawie, czy muszę przestrzegać jako chrześcijanin przykazań zawartych w dekalogu, czy też nie muszę ich przestrzegać. Zazwyczaj to pytanie o dekalog, a czasem wręcz atak w sprawie dekalogu, tak naprawdę dotyczy mojego czy naszego jako chrześcijan stosunku do szabatu. Pierwsza rzecz, którą musimy zrozumieć, to to, że jest bardzo wiele wyznań, które mienią się być wyznaniami chrześcijańskimi. W zasadzie nawet wyznania takie około chrześcijańskie próbują się mienić chrześcijaństwem. Jednak chrześcijaństwo to przede wszystkim przyjęcie nauk Jezusa Chrystusa. Chrześcijaństwo to przede wszystkim relacja z Jezusem Chrystusem, utożsamianie się z każdym słowem, które powiedział Jezus Chrystus, inaczej mówiąc, bycie uczniem Jezusa Chrystusa. Tym jest chrześcijaństwo. Niczym więcej, niczym mniej. Chrześcijanin to ktoś, w kogo centrum życia jest Jezus Chrystus i Jego nauka. I kiedy badamy jakikolwiek temat, musimy go zbadać jako chrześcijanie przez życie, śmierć, zmartwychwstanie, wszystkie nauki, a także wszystkie nauki apostołów Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus musi być odpowiedzią na nasze znaki zapytania. Wszystko, w co wierzymy i wszystko, jak praktykujemy, musi być oparte na Jezusie Chrystusie. Dopiero wtedy i tylko wtedy możemy powiedzieć, że jesteśmy Jego uczniami i że należymy do rodziny chrześcijan. W sprawie dekalogu Pan Jezus nie pozostawił żadnych złudzeń. Czytamy w Ewangelii Mateusza w 5 rozdziale od 17 do 20 wersetu takie Jego słowa i taką Jego naukę. Nie sądźcie, że przyszedłem unieważnić prawo lub proroków. Nie przyszedłem unieważnić, ale wypełnić. Zapewniam was bowiem, dopóki trwać będzie niebo i ziemia, ważna będzie każda jota i każda kreska prawa, aż wszystko się dokona. Kto zatem rozwiąże jedno z przykazań, choćby z pozoru nieważne, i w ten sposób będzie uczył ludzi, tego w Królestwie Niebios też nazwą nieważnym. Tego natomiast, kto będzie je stosował i innych tego uczył, w Królestwie Niebios nazwą ważną osobą. Powiem więcej, jeśli w swej sprawiedliwości nie posuniecie się dalej niż znawcy prawa i faryzeusze, nie wejdziecie do Królestwa Niebios.
Pan Jezus dobitnie powiedział, że Jego misją nie jest zaprzeczenie prawu i prorokom. Nie tylko dekalogu, ale całemu prawu i wszystkim wypowiedziom proroków, całej Torze i proroków, całego Starego Przymierza. Jego misją jest takie wprowadzenie ludzi, by oni byli jeszcze bardziej sprawiedliwi w prawie niż faryzeusze i niż znawcy prawa. Inaczej nie ma mowy o wejściu do Królestwa Niebios. Wejść do Królestwa Niebios może tylko i wyłącznie człowiek narodzony na nowo. To jest podstawa całej nauki Jezusa Chrystusa. Musicie narodzić się na nowo. A więc człowiek narodzony na nowo, człowiek, który wchodzi do Królestwa Niebieskiego, człowiek, który wejdzie do Królestwa Niebieskiego, to jest człowiek, który musi być bardziej sprawiedliwy według prawa niż znawca prawa i niż faryzeusze. My w Chrystusie jesteśmy narodzeni na nowo i w Chrystusie zrobiliśmy to, co Jezus Chrystus zrobił dla nas. A mianowicie Pan Jezus nie rozwiązał przykazań, lecz je wypełnił. Więc my w Chrystusie nie tyle powinniśmy przestrzegać dekalogu, czy też próbować przestrzegać dekalogu, próbować przestrzegać jakichś przykazań, co powinniśmy wypełnić te przykazania. A więc nie przestrzegamy przykazań, lecz wypełniliśmy przykazania w Jezusie Chrystusie. Dzięki temu jesteśmy sprawiedliwsi w Jezusie Chrystusie niż ci, którzy próbują bez Jezusa Chrystusa lub jedynie z pomocą Jezusa Chrystusa wypełnić przykazania. W taki sposób się wejść do Królestwa Niebios nie da, dlatego że prędzej czy później złamiemy któreś z przykazań. Natomiast człowiek narodzony na nowo to człowiek, który w Chrystusie wypełnił przykazania. On nie musi przestrzegać przykazań w tym dekalogu, lecz on żyje tak, że to świadczy o tym, że on wypełnił przykazania. I kiedy przyjrzymy się dekalogowi, przyjrzymy się temu, co to znaczy wypełnić dekalog, to zaczniemy to zupełnie inaczej rozumieć. Pan Jezus, Bóg w Księdze Wyjścia w 20 rozdziale przedstawił takie słowa. Oto słowa, które przekazał Bóg. Ja jestem Pan Twój Bóg, który Cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. I od tego się zaczyna w ogóle cały dekalog, że Bóg mówi, że On jest Bogiem, który wyprowadził Ciebie i mnie z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Dziś rozumiemy, że za tą ziemią egipską, za domem niewoli przede wszystkim ukryty jest grzech. Że Bóg to jest ktoś, kto wyprowadza nas z domu niewoli, a tym domem niewoli dla ciebie i dla mnie jest grzech, jest chybianie Bożemu celowi. I dalej mamy 10 przykazań podanych przez Pana Boga i obowiązek wypełniania tych przykazań.
Ale Pan Jezus powiedział, że On wypełnił te przykazania. A więc nie czytamy już przykazań na zasadzie nie wolno ci zabijać, nie wolno ci cudzołożyć, nie wolno ci kraść, nie wolno ci nadaremno wzywać imienia Pańskiego i każde inne tutaj przykazanie moglibyśmy podstawić. Tylko dla nas te przykazania brzmią tak: w Chrystusie wypełniłeś to i już nie zabijasz, bo masz zmienioną naturę. W Chrystusie wypełniłeś to i już nie kradniesz, bo masz zmienioną naturę. W Chrystusie wypełniłeś to i już nie cudzołożysz, bo masz wymienioną naturę. W Chrystusie nie musisz już w jakiś specjalny sposób odpoczywać, lecz wszedłeś w odpocznienie w Jezusie Chrystusie od swoich dzieł. My wypełniliśmy dekalog, jeśli żyjemy w Jezusie Chrystusie. Więc nie jesteśmy już zobowiązani do tego, by wypełniać go nadal, dlatego że Jezus Chrystus uczynił nas wolnym od przykazań w tym zrozumieniu. Natomiast wymienił nam naturę na naturę Chrystusową, jeśli jesteśmy nowonarodzeni i w ten sposób my żyjemy w tych przykazaniach. Jesteśmy w nich aktywni przez cały czas. A więc nie staraj się przestrzegać przykazań. Żyj świętym życiem. Życiem, które jest dowodem na to, że w Jezusie Chrystusie wypełniłeś wszystkie przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie dlatego, że będziesz się o to starał, lecz dlatego, że masz nową naturę. Nie szukaj odpocznienia, tylko wejdź w odpocznienie w Jezusie Chrystusie od swoich dzieł. Oczywiście wielu ludzi się nie spodoba to nagranie, wielu ludzi będzie zaprzeczać, wielu ludzi będzie próbować to interpretować inaczej. Niech robią, co chcą. Ludzie pełni Ducha Świętego wiedzą, że w Jezusie Chrystusie wykonało się. Wspaniałości z nieba, wszystkiego dobrego i do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa.